Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie. Po długiej przerwie, pierwszy wywiad i mocny gość. Denis. Dzień dobry.
Cześć Kasiu, siemanko, miło ci widzieć. Słuchaj, tęskniłem, powiem ci szczerze, za tobą, bo cię dawno nie widziałem, a jesteś bardzo sympatyczną osobą.
Ja za tobą też, bo chyba ostatni raz widzieliśmy się w Koninie, nie? Jak byłeś w Guardianie.
Tak, przyjechałaś do mnie w odwiedziny, robiliśmy tam wywiadzik. No, no, to już trochę temu, no bo to było gdzieś po czwartym, piątym miesiącu jakoś mojej rehabilitacji tam, nie? No to plus minus tu jestem czwarty miesiąc.
No ale właśnie od tego czasu...
E, no to sporo, sporo, no liczmy osiem dziewięć miesięcy temu, no jakoś. Tak, dobrze mówię?
No i teraz mieliśmy... No osiem, no tak mniej więcej, coś takiego.
Plus minus, plus minus. Przepraszam was, żeby, że będę jadł, ale mi spadły cukry, cukry, także jestem po siódmym treningu, jest środa, nie? To
Ale uwierzcie mi, na takim tempie jak Denis zrobiła, nawet się pytałam, bo sparingi jakie, bo dzisiaj mieliście chyba sparingi, prawda? I powiem wam, że te sparingi naprawdę wyglądały bardzo, bardzo mocno, więc mimo tego, że cloutu na razie nie ma i nie wiadomo, czy będzie, o czym zaraz pogadamy, to ty tempa nie zwalniasz.
dokładnie. Nie zwalniam. Cały czas muszę być w gazie ze względu na to, że no jednak jak y, wpadnie jakieś może zastępstwo z różnych oto organizacji, czy to lepszych bądź gorszych, to zawsze jestem gotowy. <clears throat> Ważne są dla mnie warunki, wiadomo, finansowe i wszelką, wszelka dokumentacja, która mi pozwoli, żebym mógł tam wystartować. No i, i co, jestem, jestem wszech i wobec gotowy na każdą, e, wiesz, porę dnia i nocy, nie?
To właśnie zapytam cię trochę inaczej, w sensie zacznijmy od tych sportowych organizacji, bo ty mówiłeś, że miesiąc po Cloucie masz jakąś walkę w Federacji Sportowej. No dobra, ale miesiąc po Cloucie jest K S W sto i nie powiesz mi chyba, że na K S W sto cię zobaczymy.
<laughs> Kto wie? <laughs> Kto wie, słuchaj. Wiesz, wszystko jest możliwe, nie? Po to zapierdzielam, że jednak chcę być gotowy na każde okoliczności, no jednak e, mówię tutaj, chcę być gotowy teraz na każde okoliczności, no troszeczkę mi się porąbały plany ze względu na to, że organizacja Clout no, nie wyszła z obietnic jednak i e, zmienili galę, wiadomo z jakich powodów. Zmienili, zmienili początkowo termin gali. Na ten moment mając kontakt albo jego brak z włodarzami, no bo jednak troszeczkę, troszeczkę mnie to denerwuje, że jest to tak odwlekane i tak naprawdę nikt nic nie wie, co, co z tym terminem gali będzie. Mówili, że będzie, będzie, będzie ona zmieniona. Ja potrzebuję potwierdzenia, tego potwierdzenia nie ma, także jest jedna wielka niewiadoma. Wkurza mnie to za przeproszeniem, no bo jednak poświęcamy się, czy to ja, czy to, czy to wspólnie razem z teamem z klubu, poświęcamy się po to, żeby robić walkę, dawać ludziom przysłowiowo mówić przy sobotniej kolacji mm, po prostu show dla, dla nich, żeby mieli, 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 mieli co oglądać. E, no i jednak no, człowiek się przygotowuje, tak, traci nerwy pod krew, a, a jednak, a jednak e, takie sytuacje wychodzą e, nieciekawe. No, dlatego obieram kierunek, jestem gotowy na, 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 na każdą propozycję, no i tego się na ten moment trzymam.
No dobra, a właśnie jak ty się dowiedziałeś o tym, że tego Cloutu nie będzie? Czy to było z mediów, czy nie? Bo ja słyszałam od innego zawodnika Cloutu, że kontakt po prostu z włodarzami się uciął na chwilę przed tym przełożeniem gali i no i tak naprawdę nie wiedzieli, co robić, nie? Więc pytanie, czy ty miałeś jakieś info wcześniej od organizatorów, czy jak to wyglądało tak backstage'owo?
E, wiesz co, nie miałem wcześniej e, kontaktu z włodarzami przed tym oświadczeniem, dopiero to oświadczenie wyszło i zaczęli mi wszyscy, czy to kibice, czy to też moi wspólni znajomi wysyłać mi D M-y, e, co to ma być, nie, i tak dalej, wszyscy byli oburzeni. Mm, no też można zrozumieć organizację, no bo dzień po gali, dzień po gali Fejmu jednak nie spinałoby się to biznesowo im, dlatego postanowili zrobić taki ruch. Ja zaś na ich miejscu bym szedł zaparte po prostu i wykonałbym tą galę. No oni mieli taką decyzję. Trudno, to, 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 to bardziej trzeba ich się pytać, jak na to patrzą, nie?
Okej, no i bo słuchaj, teraz słyszałam ostatnią informację, może to jest nierzetelne źródło i na pewno ci się nie spodoba, ale wczoraj czy tam dzisiaj Marcoń na swoim story, czy tam gdzieś wstawił info, że są dwie opcje. Jeżeli K R S zostanie niezmieniony, czyli będą ci sami włodarze, właściciele co teraz, to Clout ma się odbyć tydzień przed Prime'em, czyli dwudziestego, no jakoś tak w połowie października. A jeżeli się zmieni, jeżeli Clout zostanie sprzedany do Fame'u, no to po prostu gali nie będzie i wróci ewentualnie może High League. Czy ty w ogóle takie plany słyszałeś i co o tym sądzisz? Pomijając, że to Marcoń, nie jakby...
Co gdzieś tam z wycieku nagrań pomiędzy włodarzami i tak dalej, e, które krążą w internecie na YouTube, no można wywnioskować, że gdzieś tam Clout chciałby wykonać takie ruchy i sprzedać udziały Fame. Ehm, czy to za mniejsze, czy to za większe pieniądze. Mi się bardziej wydaje, że się nie poddadzą, a będą walczyć do końca, lecz no tutaj odwleczanie tej, tej gali na inny termin jest po prostu nie dość, że dla zawodników niekorzyść, a także dla włodarzy. No. Eee, i, i, i no ciekawe, jak to będzie wyglądało w dalszej części. Eee, tydzień przed Prime'em ja jestem ready, jestem ready na każdą, na każdą, na, na każdą porę, porę i godzinę.
Ale oczywiście jak coś, to nadal wielki ból nie będzie jakiś zmiany przeciwnika, no bo mówisz, że to wasze, ten wasz zestawienie, to wasz, ten wasz pojedynek, to byłoby naprawdę coś, no mega, no mega i gabarytowo, i widowiskowo, no bo i ty jesteś chyba niepokonany, tak, jesteś niepokonany we frikach, on tak samo, więc tak. Naprawdę fajna walka.
Ogólnie jeżeli chodzi o różnorodne formuły, no to jestem niepokonany na ten moment, nie? Nie startowałem jeszcze w boksie. Mieliśmy w sumie trzy walki w M M A, dwie na gołe pięści, jedną na, w oktagonie z, z Konradem Karwatem, następnie wiesz też K jeden mm, w sumie i z Mindomi z, z kto tam był jeszcze?
Załęcki?
Załęcki, tak. Ojciec, ojciec Zamiękiego, nie?
E, także tak, tak, tak. No wiesz, no nie zmieni się wielki bu ze względu na to, że no to po prostu mm, tak o, mm, Enis uciekł do fejmu, nie? Wydygany jest, e, napina się tam, kurczę, do, do grubo czterdzieści, no nie wiem, no trzydzieści czterdzieści kilo lżejszych e, Natanów Marconiów, czy też, czy też Taazy. No wiadomo, że tych małolatów trzeba wystrzelać po pysku, no bo się, no bo się napinają jak plandeka, plandeki na żuku. Lubię, lubię, ale ogólnie lubię, lubię tych, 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 tych takich pojebów, którzy tak szczekają jak te jorki, nie? To są takie kurwa mameje e, <laughs> chodzące. <laughs> Lubię ich, lubię ich, nie? No ale takie po, po listwie wychowa-, dla, dla, dla wychowania by się, by się im, by się im zdało, nie? No, no i co? No i ogólnie Załęcki jest za miękki, żeby wyjść, wyjść do mnie. Ogólnie tam, już tam nawet w szeregach Fejmu już mówi, że mógłby wyjść w nowym roku do mnie. Zapraszam, wiesz. Aby tylko czasów nie zmieniał swoich między rundami, nie? Bo tu e, trenują mężczyźni e, i też wychodzą, <laughs> wychodzą do walki e, mężczyźni, a nie, a nie, a nie chłopczyki, kurczę, i, i wiesz, zmieniające sobie czy to, rund, czy to czas na rundy, czy to, czy to, czy to czas na rundy, czy to też odpoczynek między rundami, nie? Tak jak on to potrafi, nie?
No, tym bardziej, że teraz chyba, nie pamiętam czy z Dondiego, ale raczej z Michałem Pasternakiem powiedział, że wyjdzie do niego na zasadach Pride, ale jeżeli będą jego warunki czasowe jakby.
A, warunki czasowe, nie? Minuta walki, trzy minuty odpoczynku. No, to jest popierdolony. To jest popierdoleniec jakiś, nie?
No dobra, ale poczekaj, a w...
Bo ci baby się dłużej biją i, i krócej odpoczywają, nie?
No raczej regularnie we frikach tam te trzy minutki, półtorej minuty przerwy, nie?
No i nie wiem, z Prime'u Jowko, Jówko, Jówko tak samo się biją na zasadach normalnych, tak jak wiesz, no tam wiadomo, półtora minuty przerwy mają ci friki, nie? No my się staramy zawsze w kontraktach mieć tą minutę, nie? Niektórzy się na to nie godzą, wolą mieć te półtora minuty, no ja wolę mieć tą minutę przerwy, normalnie tak jak, wiesz, zbieram doświadczenie. Bo ja, ja, ja tam nie poprzestaję po, po, na frikach, ja, ja też chcę się piąć coraz wyżej e, i też w międzyczasie robić e, pomiędzy frikami też e, walki w organizacjach sportowych, nie?
No dobra, ale właśnie co, bo wracamy do tego początku wywiadu, o tym K S W mówiliśmy i...
Chyba jednym, jednym z nielicznych będę takim zawodnikiem, którym, który będzie, no nie, no jeszcze było, było paru, czy to, kto tam był jeszcze taki, który startował z, między, między frikami a galą sporto, ga, galami sportowymi.
Znaczy to bardziej, ale wiesz, to bardziej sportowcy, którzy wchodzili do frików, a nie friki, którzy wchodzili do, do tego, nie?
Aha, no tak, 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 tak. No to mogę być, to mogę być pierwszym takim zawodnikiem, który będzie szedł w szeregi sportowych organizacji.
Tak mi się wydaje chyba. No na przykład nie w sumie, bo teraz wyprzedziła cię jakaś Czeszka z organizacji Clash of Stars, czy coś takiego.
A, tak, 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 widziałem, widziałem, no.
Widziałeś? Hanka jakaś tam, nie, pat- nie pamiętam nazwiska, ale wchodzi teraz do K S W. No to tak, ona październik, a ty listopad.
No.
No dobra, ale nie, bo słuchaj, my mówiliśmy na początku twojej kariery, jak wchodziłeś do frików, że ty byś chciał do tego K S W pójść, może tam były jakieś rozmowy, ale musisz budować swoją medialność, żeby mieć też większe kontrakty i tak dalej, i tak dalej.
<laughs>
No teraz na pewno już ci nie można mówić, że medialny nie jesteś, więc pewnie te negocjacje można już prowadzić.
Mhm.
Pytanie, czy K S W na te negocjacje jest chętny.
Nie wiem, czy K S W by nie, nie trzymało mnie w dalszej części, bo mierzymy wyżej ogólnie niż K S W, nie? Ja już od, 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 od jakiegoś czasu, wiesz, wiadomo, te marzenia się zwiększają, te marzenia z, z, Z racji większego apetytu po prostu brną coraz wyżej, no my celujemy w U F C. Nie wiadomo, czy K S W by mnie trzymało, trzymało po prostu, jeśli chodzi o, o strefę kontraktową, nie?
No ale od czegoś trzeba zacząć. Na pewno na początku jakieś takie mniejsze, w sensie mniejsze organizacje, no bo wiesz, K S W i U F C, no jednak jest trochę różnica. No a potem trzeba iść te, wiesz...
Tak, tak, tak. Są topowe. Jeśli chodzi o K S W, no to jest topka w Europie. Jeśli chodzi o U F C, to jest topka w, w, na świecie. No tutaj nawet K-, K S W e, równie dobrze jest na, na tym samym polu, co też Oktagon e, czeski i słowacki. Także no jest co robić na pewno, no.
Okej, dobra, a powiedz mi, czy jest szansa, że ty pójdziesz na przykład do Fame'u od Cloutu? No bo tam jednak właśnie masz i Denisa Załęckiego, Natana Marconia, Taazy'ego, o którym gdzieś tam mówi się o tych waszych pojedynkach, ty też mówiłeś, że trzeba ich powyjaśniać w klatce i że przyjdzie na nich czas. No masz też Michała Pasternaka, gdzie o tym waszym pojedynku już się mówiło wiele, wiele miesięcy temu. Pytanie, czy jest szansa, że właśnie ty do tego Fame'u dołączysz i czy chciałbyś w ogóle, patrząc po tym, co Fame zrobił Cloutowi w jakimś tam stopniu?
Wiesz co, biznes jest biznes. Biznes to są, to są e, konflikty pomiędzy włodarzami. Wiesz, o co chodzi. No, jeżeli ja jestem lojalny wobec, wobec Cloutu i nic nie robię za ich plecami, mm, wstępnie już rozmawiałem, że jak mają się dziać takie cyrki po prostu, no to ja, ja, ja chciałbym zawalczyć w Fejmie. Wiesz, także były takie rozmowy przed tym, jakbym miał składać propozycję Fejmowi o zawalczenia u nich i tak samo w, o, o, o strefę negocjacyjną. <clears throat> Także myślę, że wobec nich się na, naprawdę zachowuje w porządku. No ale tak jak mówię, zobaczymy, czas pokaże, co, co się będzie działo w dalszej części. No i tyle.
Dobra, to kogo ty byś chciał na przykład w Fame'ie na początek? Właśnie jakieś takie większe dymy czy mocniejsze wyzwania sportowe?
A jeśli... <clears throat> No tak, mówiłeś, wspominałeś o Pasternaku. No, z Pasternakiem mógłbym też wyjść w M M A, ale on chce za mnie, za mnie bardzo dużo nagle pieniędzy, nie?
Znaczy ja rozmawiałam z Michałem, pamiętam, na, chyba na Klaucie, czwórce, i on mówił wtedy, że jeżeli ty się chcesz z nim bić, to są dwie opcje.
Mhm.
Albo schodzisz do jego wagi i wtedy, wtedy sobie robicie walkę, albo po prostu on chce dużo siana, jeżeli tej wagi nie będziesz robił.
Mhm.
No i pytanie, czy ty zajdziesz do dziewięć trzy, dziewięć cztery?
No oczywiście, że nie, no.
No właśnie.
Ja ważę na sto osiemnaście kilo, mam te, te kilogramy wytrenowane. Mam na to tlen, dynamikę, wytrzymałość. Także wiesz, no... Jak chce się bić ze mną, no to możemy w, w mojej wadze. On też na co dzień waży stówę, wiesz.
No ale to nadal jest dwadzieścia kilo różnicy mimo wszystko, nie?
No ale to jest waga, waga ciężka się... E, waga ciężka zaczyna się od dziewięćdziesięciu trzech kilo, przypominam.
Tak, tylko wiesz co, on też argumentował to wtedy, że no, między na przykład nim a jakimiś innymi osobami było zawsze osiem dziesięć kilo różnicy, tu już jest jednak trochę więcej.
Ale Kasiu, waga ciężka zaczyna się od dziewięćdziesięciu trzech kilo.
Ja to wiem. Mówię ci tylko słowa Michała, które pamiętam, że mówi właśnie w dotyczących...
No ale jego słowa się na ten, na ten moment nic nie liczą, no bo, no bo jednak dziewięćdziesiąt trzy kilo wzwyż to jest dziewięćdziesiąt trzy kilo wzwyż. To nie jest waga super ciężka, bo super ciężka zaczyna się od stu dwudziestu, to jest waga ciężka, no.
Ale to właśnie już jak coś...
On waży stówę i, i tyle, no. Jeżeli chce, to możemy wychodzić w tej wadze i tyle.
A ty jak coś, to chciałbyś go wziąć na przykład właśnie w M M A, czy może to K jeden? No bo jednak M M A to już byłoby fajne chyba przygotowanie pod te walki sportowe, w sensie no to jednak jest bardzo mocny zawodnik w, w M M A, nie?
Mhm, mhm. Tak, moglibyśmy go wziąć w M M A.
Okej. I dobra, a jak uważasz, byłby naprawdę dla ciebie dużym wyzwaniem, czy jest to jednak do zrobienia?
E, Pasternak? Jest to wyzwanie, jest to na pewno wyzwanie sportowe.
Okej. Dobra, to jeszcze jedno pytanie, w sensie chodzi mi o Taazy'ego. Czy jakby za kim jesteś w ogóle w tym konflikcie? Załęcki, Taazy? Czy Taazy ci zaimponował, czy, czy po prostu, no jakby nie patrzysz nie, nie, jakoś emocjonalnie na to?
<clears throat> Taazy mówi o tu, tutaj o honorze, o, o tym, że e, wiesz, e, można upaść nisko i też niżej, a sam podaje rękę, wiesz, e, Natanowi i razem z nim się cieszy. Ja ani nie jestem za, za Załęckim, ani nie jestem za, za Taazym. Dla mnie to są takie trzy belzebuby, którzy siedzą i zachowują się jak, e, czysto mówiąc, debile. E, nawzajem sobie cisną, nawzajem sobie cisnąć. No i co mogę powiedzieć? No, tak naprawdę to wszystkich trzech bym wychłostał, szczerze mówiąc, po pysku i, i, i z, z uśmiechem na twarzy, wiesz. A tak naprawdę ich słowa, e, bo gdzieś tam słyszałem, że gdzieś tam wspominają na programach o mnie i tak dalej, to są ludzie, którzy są nic nie warci, nie? To czym oni, co by miało wobec mnie ich, ich słowa, jakie by miały wobec mnie ruszyć, jak, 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 jak oni są, wiesz, to są, to są mniej niż zero ludzie, no to nie, nie wiem, no nic nieznaczące osoby. To wiesz, to, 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 to tak jak śmiać się z, z, z choromysłowej osoby, no nie da rady, no nie można się z chorych śmiać, nie?
No na przykład Taazy ci, wiesz, wypomina to, ja też chcę trochę to poruszyć, bo ja widzę cały czas komentarze, które są i ty masz też na Instagramie i cały czas na YouTubie, czyli kwestia tego, że ty mu wypominasz ten, to oblanie kobiety za samochód, wiesz, jak jechał samochodem, no jednak była kwestia tego wypadku, więc ja chcę, żebyś to powiedział jeszcze raz, bo ja widziałam twoje statementy, wypowiedz się trochę o tym wypadku, w sensie tak już na, na szczerze, bo było to u Mawsa, było to chyba na jednym wywiadzie, ale tak szczerze, ty tego żałujesz i masz nadzieję, że już to się skończy, w sensie no to była chyba głupota z twojej strony, duża głupota, więc jakbyś mógł jeszcze coś o tym powiedzieć.
Słuchajcie, jak Taazy może mówić mm, o tym, że ja nie daję przykładu um, młodym ludziom, wsiadając, e, wsiadając po alkoholu oczywiście nieświadomie za kierownicę, mając w tamtym momencie promile spadkowe, bo na to był dowód. Miałem po pierwszym zero dwadzieścia pięć, po drugim zero dwadzieścia siedem, po trzecim mierzeniu zero siedemnaście, gdzie on, gdzie on oblewając kobietę na, na przystanku, <clears throat> nie przyznał się do błędu i nie przeprosił jeszcze do tej pory. Ja za ten mój błąd przeprosiłem, mam pokorę i oczywiście e, wypowiadałem się na ten temat na początku, że, że trzeba mieć, że po prostu trzeba uważać na takie rzeczy i, i broń Boże nie wsiadać po alkoholu. No za swój błąd nie, prze, nie, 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 nie przeprosił do tej pory i, i, i wiesz, i szydzi ze mnie, że dlaczego ja mam dawać przykład młodym ludziom, nie? No właśnie w ten sposób daję młodym ludziom przykład, że, że mimo tego, że coś się takiego wydarzyło w moim życiu, to jednak się nie poddaję i dążę do wyznaczonego mojego celu zwanym sukcesem.
A on jednak do tej pory, oblewając kobietę na, na, na pasach, jadąc jako pasażer, nie zwrócił uwagi, czy to kierowcy, czy to, że, czy, czy to też jak ludzie do, do niego mieli medialną spinę, nie przeprosił ich za to, nie?
Okej, no i temat zakończony, myślę, że to już jest gdzieś tam fajne, ale tak ogólnie, odbiegając od tego, jakim on jest według ciebie człowiekiem, technicznie i tak sportowo uważasz, że jest naprawdę dobrym gościem, który może we frikach namieszać? No bo wiadomo, że z tobą będzie ciężko, bo jeszcze nie ta waga, on też o tym mówił, ale tak ogólnie na przestrzeni swojej wagi jest wyzwaniem dla innych frików?
<clears throat>
Póki myślisz, powiem ci, że dziś słyszałam ploty, że może być tak, że zawalczy na prime dziesiątce z Pasternakiem. Ja nie wiem, czy to jest prawda. Nawet jeżeli by to było K jeden, no to to już jest jednak wysoki poziom sobie bierze.
No, za mało waży po prostu, żeby startować do, do, do koni dziewięćdziesiąt plus, nie? On waży, o ile on może ważyć siedemdziesiąt parę kilo?
Nie, chyba osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt, nie, on już chyba około dziewięćdziesiąt waży, wiesz, tak mi się wydaje.
osiemdziesiąt? dziewięć dych teraz?
No.
No to jak najbardziej, no to, to niech próbuje. Niech próbuje, no, no, no ma, jak było widać, ma jakieś umiejętności, tak? Tutaj też się wyżywał na, na, na młodych zawodnikach o, od nas z klubu. Może najwyższy czas, żeby ktoś mu e, w swojej wadze lub też w wadze wyżej e, wpierdolił, nie?
No ale jednak Wiewiór wyzwaniem jakimś we frikach jest, a sobie dał radę. Tyburski tak samo, może Piotrek, ale no...
Nie, no Wiewiórowi od siana od, odwaliło i po prostu zaprzestał tą swoją karierę prowadzić e, pozytywnie, no przestał trenować, e, widać było zalanie, że tak powiem, nie? Typowe zalando, nie? <laughs>
Okej. Dobra, Denis, to temat frików kończymy i na koniec właśnie to te sportowe plany. Z kim z wagi ciężkiej ty uważasz, że mógłbyś wygrać? W sensie, z kim mógłbyś dać w miarę wyrównany pojedynek? Tak, no powiedzmy z polskiego podwórka.
Myślę, że z każdym zawodnikiem.
Z polskiego podwórka z każdym, z ciężkim.
Z każdym zawodnikiem mógłbym dać wyrównaną walkę.
A z kim mógłbyś wygrać? Tak na pierwsza myśl to ci przychodzi. W sensie, no kogo na przykład ty byś chciał podjąć w sportowych?
Nie, Kasiu, sukces, sukces lubi ciszę, ja nie lubię się przechwalać po prostu. Powolutku do celu, z zawodnika na zawodnika. Ja się mogę bić co półtora miesiąca. Ja się mogę bić co miesiąc.
Dobra, to powiedz tylko jeszcze...
Wiesz, dlatego na pewno będzie, będzie mnie, będzie mnie, będzie mnie po prostu więcej na galach niż dotychczas, nie?
No ale to dobrze, bo jednak ty też się musisz już rozwijać, w sensie, wiesz, już masz swoje lata przetrenowane, przepracowane, teraz czas zbierać nagrody.
Ja po prostu trochę mniej zarobię, ale wiem, że to mi wyjdzie na dobre, no bo jednak jak celujemy wysoko, w ciągu dwóch lat chcemy się wyrobić, żeby dostać się do tego U F C, no zobaczymy, jak nam pójdzie, nie?
Okay. Do tego ci życzę i mam nadzieję, że już niedługo pierwsze zwycięstwa na sportowych, takich już bardzo sportowych galach.
Dziękuję ci, Kasiu, dziękuję.
Dobra, to trzymaj się, dzięki bardzo, do zobaczenia.
Na razie, hej. Cześć, trzymaj się, hej.